Wczoraj podczas oglądania Happy Feet, fajny film, polecam, zauważyłem, jak dziwnie jest on seksualny. Jak na film dla dzieci oczywiście. I nie, to nie jest troll teoria, to prawda. Film może być alegorią seksu, albowiem po prostu ocieka on nawiązaniami do stosunków seksualnych. Najpierw pomówimy o tych. Na samym początku filmu pingwiny śpiewają Let's talk about sex, baby, ale słowo seks jest zmienione na x. Spytnie XD. Ta scena. Po prostu ta scena. I ta też. W jednej scenie jest lodowiec w kształcie penisa. Małe pingwiny są trzymane przy kroczach ojców. Nawiązanie do kazirodztwa. Gloria w jednej scenie wydaje odgłosy podobne do orgazmu. Teraz pomówmy o fabule. Mambo to pingwin, którego upuszczono, kiedy był jajkiem, to też nie jest on taki jak inne pingwiny, reszta śpiewa, on nie potrafi i zamiast tego tańczy. Czyżby było to nawiązanie do masturbacji? Chodzi o to, że Mambo mógł nie umieć uprawiać seksu, tak jak reszta pingwinów i zamiast tego masturbował. Chodźmy się porozmnażać.